Przyjrzyjmy się dzisiaj Słowu Bożemu, które zwróci nam uwagę na niezwykłą rzeczywistość bezpośrednio związaną z naszymi ustami. Otóż zadajmy sobie pytanie, co wyznajemy naszymi ustami? Co my wyznajemy naszymi ustami? Ktoś powie, no ale jakie to ma znaczenie, co wyznaję swoimi ustami? Zanim odpowiemy na to pytanie, parę fragmentów Bożego Słowa. Zacznijmy od Księgi Malachiasza jeden pięć. Wasze oczy będą to oglądać i sami wyznacie. Wielki jest Pan poza granicami Izraela. Co nam mówi Słowo Boże? Mówi nam o sytuacji, w której ludzie coś zobaczą na własne oczy. Nie będzie żadnych wątpliwości dla nich, że oto Bóg czyni niezwykłe rzeczy. I mamy dwie możliwości. Albo to zmilczeć, albo oddać chwałę Bogu, wyznając Jego wielkość. Dalej, żeby nie opierać się na jednym fragmencie Słowa Bożego, sięgniemy teraz do Ewangelii Mateusza. I w Ewangelii Mateusza dziesięć trzydzieści dwa czytamy. Każdego więc, który mnie wyzna przed ludźmi, ja wyznam przed Ojcem moim, który jest w niebie. Oj, tutaj robi się gorąco. Tutaj robi się już bardzo gorąco, bo to okazuje się, że Słowo Boże nie tylko mówi o tym, co ja wyznaję swoimi ustami, ale mówi też o tym, co Jezus wyznaje na mój temat przed Bogiem. Co czytaliśmy? Czytaliśmy o tym, że mamy wyznawać swoją wiarę i swoją miłość do Boga przed ludźmi. Czyli nie mamy być milczącymi ludźmi, ale mamy być ludźmi wyznającymi swoją wiarę. Taka postawa sprawi, że sam Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel, Boży Syn, wyzna przed Ojcem, ten jest mój, ten należy do mnie, ten jest moją własnością. To oczywiście będzie oznaczało, że taki człowiek jest uratowany. Jest uratowany na wieki, jest uratowany na wieczność. Później sięgniemy do kolejnego fragmentu, który pochodzi z Dziejów Apostolskich, rozdział dziewiętnasty i werset osiemnasty. Zobaczcie, co tutaj jest napisane. Wielu z tych, którzy uwierzyli, przychodziło, wyznawało i ujawniało uczynki swoje. Tu mamy kolejną rzecz niezwykle ważną.
Ludzie się nawracali. To był czas dzieł apostolskich, a więc działy się wspaniałe rzeczy. Ludzie się nawracali i w zasadzie powiedzielibyśmy, dobrze się dzieje. Ale Duch Święty prowadził tych ludzi do czego? Do tego, żeby przychodzili, żeby ujawniali siebie i wyznawali swoimi ustami swoją wiarę, ale też wyznawali swoimi ustami grzechy, których się wcześniej dopuścili. Aby wyznawali swoje uczynki, wyrzucali to z siebie. Wyznawanie ma to do siebie, że jakby dotyczy dwóch aspektów ludzkiego życia. Z jednej strony oddajemy Bogu chwałę w ten sposób, z drugiej strony wyrzucamy z siebie wszelki brud, wszelki szlam, wszelki grzech, wszystko to, co w nas mogłoby pozostać. A wyobraźmy sobie teraz człowieka, który milczy, który nie wyznaje, który niczego nie mówi, który po prostu jest taki sobie Panem. Taki człowiek gnije od środka. Dosłownie gnije od środka, dlatego że milczenie sprawia, że zarówno to, co mógłby dobrego uczynić, obraca się przeciwko niemu, gdyż tak jest i myśli, sumienie atakują go za to, że jest właśnie takim człowiekiem, nie dzielącym się dobrem, a z drugiej strony grzech, niewyznany grzech zaczyna się panoszyć w jego wnętrzu i niszczyć to wnętrze, które przecież niedawno było oczyszczone przez krew Jezusa Chrystusa. A wyobraźmy sobie człowieka, który wyznaje swoimi ustami: moje życie jest beznadziejne. Moje życie jest tragiczne. Mówię o wierzących ludziach. Moje życie jest bez sensu. Moje życie nie da, nie przynosi mi żadnej radości, żadnej satysfakcji. Kochani, pomyślcie sobie, co ten człowiek robi. On ujawnia to, kim naprawdę jest. Dlaczego? Dlatego, że Słowo Boże mówi, Jezus Chrystus to powiedział, że z serca człowieka pochodzi to, co znajduje się na jego ustach. Tragedia. Tragedia. Możemy być w społeczności ludzi, która przyszła na zgromadzenie pańskie. Objawienie Jana mówi, że Duch Święty przechadza się pośród kościołów. Przychodzi Duch Święty. Przychodzi, żeby zebrać chwałę, żeby zebrać wyznanie tych ludzi o miłości do Boga, o cudach, które On czyni pośród nich. A oni wyznają, jest beznadziejnie. Jest strasznie.
Moje życie jest do niczego. Nie ma we mnie radości. Nie mam sił, nie mam pieniędzy. Niczego nie mam. Pomyślcie, co my robimy ze swoim życiem wtedy? Co my robimy ze swoim życiem? No ale ktoś powie, no cóż, no, no nie można przecież zakłamywać rzeczywistości. No nie można wyznawać czegoś, czego, czego nie ma. Czego nie ma. No proszę. Proszę, jaki to bardzo mądry i duchowy człowiek. Popatrzcie do Hebrajczyków jedenaście dwadzieścia trzy. List do Hebrajczyków jedenaście trzynaście, przepraszam. Co tu jest napisane? Wszyscy oni, to jest mowa o bohaterach wiary Starego Przymierza, wszyscy oni poumierali w wierze, nie otrzymawszy tego, co głosiło obietnicę. Lecz ujrzeli i powitali je z dala, wyznali też, że są gośćmi i pielgrzymami na ziemi. Co mówi nam Biblia? Mówi nam, że bohaterowie wiary Starego Testamentu, tacy jak Abraham, jak Izaak, jak Jakub, tak, tacy są tutaj wymienieni między innymi. Oni, którzy mieli obietnicę od Boga, wszyscy mieli oni obietnicę od Boga, jest wyraźnie napisane, że oni nie widzieli tego, nie doświadczyli tego, co im obiecano. Ale jak umierali? O, beznadziejne było moje życie, przeklęte to życie, Bóg mi naobiecywał, a ja nic nie widziałem, niczego nie doświadczyłem. Wszystko, co w moim życiu się działo, to jest po prostu jedna wielka tragedia, jedna wielka beznadzieja. Tak umierali? Nie, Biblia mówi, że co oni, jak oni umierali? W wierze, w wierze. Oni nie otrzymali tego, co głosiło obietnicę, ale oni ujrzeli i powitali tę obietnicę z daleka. Oni przez wiarę widzieli, że to, co Bóg obiecał, to się stanie, to się zdarzy. Oni rozumieli, że są tylko elementem tej Bożej układance, w tym Bożym planie zbawienia.
Nie uzurpowali sobie prawa do czegoś, co było tylko i wyłącznie Bożą inicjatywą. To, co Bóg powiedział, uznali za prawdę i w wierze w tę prawdę odeszli z tego świata, odeszli do swojego Boga i wiemy, bo sam Chrystus o tym mówi, że oni są żywi, bo Bóg jest Bogiem żywych, a nie martwych. Swoimi ustami wyznali też, że są tutaj na tym świecie tylko gośćmi, są tylko pielgrzymami i nikim więcej. Człowieku, kim jesteś na tym świecie? Panem tego świata? Właścicielem wszystkiego? A może jesteś właścicielem kościoła i zaplanowałeś sobie, żebyś miał potężny budynek na sto tysięcy ludzi, kryształową katedrę, a może będziesz miał dwadzieścia takich budynków, a może na jednym twoim kazaniu sto tysięcy ludzi się nawróci i jeśli to się nie dzieje, to mówisz, beznadziejny jestem, beznadziejne jest moje życie, beznadziejna jest moja służba, beznadziejni są ci ludzie, w ogóle wszystko jest beznadziejne. To to sobie strzel w łeb. Bo naprawdę jesteś beznadziejny i bez wiary, skoro takie bzdury opowiadasz. Ktoś, kto zna Boga, nigdy takich rzeczy nie powie. Wierzysz Bogu? To będziesz wyznawał to, co Bóg ci obiecał. Jeżeli wierzysz Bogu, będziesz wyznawał wszystkie Boże obietnice. A ja bym chciał tak odnieść sukces na tym świecie, wielu powie. Iluż to pastorów chciałoby odnieść sukces, mieć potężne zbory. Jeżeli w takich kategoriach myślimy, to już jesteśmy skończeni. Już przegraliśmy. Zaprawdę Bóg nie jest zainteresowany tym, żeby wprawić w satysfakcję tych, którzy służą w Jego Kościele. Może to jest bolesne, co wam powiem, ale to Bóg ma mieć satysfakcję, nie ty. Ty jesteś sługą nieużytecznym. W wielu sytuacjach jesteśmy beznadziejnymi sługami. W wielu sytuacjach zawodzimy. Pytanie, czy to rozumiemy? A jeśli to rozumiemy, to czy się pogodziliśmy z tym, że jesteśmy sługami naszego Boga? Nie chodzi mi o sytuację, w której ktoś świadomie sabotuje Bożą, Bożą pracę, w której ktoś absolutnie świadomie wykazuje lenistwo, niechęć, O takich ludziach nie mówię, tacy ludzie mnie nie interesują. Mówię o normalnych, zwyczajnych ludziach, zbawionych, którzy są świadomi swoich słabości, ale robią to, do czego Bóg ich powołuje. Są zakochani w Bogu, są rozkochani w Bogu, służą swojemu Bogu i wyznają swoimi ustami, a te, ale tak naprawdę przecież wyznają swoim sercem, bo z serca pochodzi wyznanie ust, że wierzą swojemu Bogu, że należą do swojego Boga, że są dumni ze swojego Boga, że są pełni radości, będąc oddanymi swojemu Bogu. Tacy ludzie mówią, nieważne, ja nie muszę pewnych rzeczy widzieć, ja pracuję dla kolejnego pokolenia, ja pracuję dla tych, którzy jeszcze po mnie zostaną, ja dla nich mam przygotować jak najlepszą pozycję, mam dla nich wykonać jak najlepszą pracę. Czy to nie rodzice gromadzą dla swoich dzieci? A przecież ci, którzy się przy nas duchowo wychowują, to są nasze duchowe dzieci. Co wyznajesz, przyjacielu? Klęskę czy zwycięstwo? Biorąc pod uwagę ludzki wymiar mojej służby, mógłbym nieraz powiedzieć, że warto wyznawać klęskę, ale nawet mi do tej mojej głupiej głowy nie przyszło, żeby ją wyznawać. Wyznaję zwycięstwo. Żyję w zwycięstwie. Czasami moja wiara jest wszystkim, co mi pozostało. Nie mam nic oprócz mojej wiary. Ale przecież o to właśnie chodzi, żeby mieć wiarę. Wszystko inne jest wynikiem mojej wiary, a nie odwrotnie. Nie to, co widzę, pobudza moją wiarę, ale moja wiara sprawia, że zaczynam pewne rzeczy widzieć. Czy tak jest u ciebie? Czy Biblia nie tak właśnie uczy? W jaki sposób się rodzi nasza wiara? Poprzez wyznanie ustami. Wyznaję swoimi ustami, sercu swoim wierzę. Czy tak jest u ciebie? Czy Biblia nie uczy właśnie tak? Straszną rzeczą jest słuchać ludzi wierzących, którzy mówiąc to, co mówią, przeklinają swoje życie. Przeklinają swoje życie. To jest straszne.
Znam taki przypadek człowieka, którego syn prosił o pieniądze na dokończenie budowy domu. A on mówi, nie mam pieniędzy. A syn mówi, no masz przecież, w banku masz pieniądze. Nie mam pieniędzy, synu. Wiecie, co się stało? Bank zbankrutował. I któregoś dnia syn, wiedząc o tym, mówi, widzisz, tato, mówiłeś prawdę, nie masz pieniędzy. Czy o to nam chodzi w życiu duchowym? Czy chodzi nam o to, żebyśmy udowodnili sami sobie, że w swojej niewierze i głupocie mamy rację? Nie. Nie. Iluż to ludzi, patrząc na umierającego Chrystusa, wierzyło, że oglądają zwycięstwo? Ja wam powiem ilu. Nikt. Nikt. A Chrystus wiedział. Wiedział, że oto dokonuje się zwycięstwo. Czasami możesz patrzeć oczami ciała i widzieć klęskę, ale kiedy spojrzysz oczami wiary, zobaczysz zwycięstwo. Zobaczysz chwałę, która wszystko przewyższa. Bo zobaczysz Boga, któremu wierzysz. Zobaczysz Boga, któremu ufasz. Zobaczysz Boga, do którego należysz. A ten Bóg ma władzę i moc czynić to, co niemożliwe. Ja Bogu dziękuję, że mam takiego właśnie Boga. Ja dziękuję Bogu, że do takiego Boga należę. Reszta mnie nie obchodzi. Reszta mnie nie interesuje. Mogę mieszkać pod mostem. Mogę chodzić boso. Mogę marznąć w, w, w zimie i mieć bardzo gorąco w czasie lata. Mogę nie mieć swojego domu. Mogę nic nie mieć, bo tego nie potrzebuję. Bo moja wiara tego nie potrzebuje. Moja wiara potrzebuje Boga. Ale wierzę w to, że Bóg, mój Bóg, zatroszczy się o wszystko, co jest mi potrzebne i do życia, i do pobożności. Amen.